Witam Państwa bardzo serdecznie, Wojciech Niemiec. Bardzo dziękuję prelegentom za wystąpienia. Mam nadzieję, że tutaj przekazali Państwu, otrzymali Państwo właściwie szereg ciekawych informacji, zarówno odnośnie preparatu Mimic, jak i Grandex Max. Wierzę, że tutaj wykorzystają Państwo tą wiedzę w zakresie tych preparatów w strategii zwalczania czy to owocówki jabłkóweczki, czy też zwójek. Natomiast ja w swoim wystąpieniu chciałbym tutaj przedstawić pozostałe dostępne rozwiązania dotyczące zwalczania zarówno owocówki jabłkóweczki, jak i zwójek liściowych, które mamy właśnie w, dostępne w portfolio firmy Agrosimex. Tych rozwiązań jest bardzo dużo, zarówno preparaty chemiczne, omówię też tylko część tych preparatów chemicznych, ale mamy też preparaty biologiczne, które są naprawdę skuteczne i naprawdę stanowią już takie uzupełnienie ochrony konwencjonalnej, a poza tym no, oczywiście mogą być stosowane w ekoschematach, jak chociażby integrowana produkcja. No więc tytułem wstępu, kiedy w ogóle pojawiają nam się zwójki w sadach? Więc wiosną w czasie pękania pąków najwcześniej żerują gąsienice oczateczki i siatkóweczki, no bo już na początku fazy zielonego pąka. Natomiast przed kwitnieniem są już dorosłe gąsienice w czwartym stadium, bo te gąsienice bardzo szybko dorastają. Natomiast w okresie różowego pąka, no to tutaj żerują gąsienice różóweczki, a przed kwitnieniem stopniowo uaktywniają się z kolei gąsienice bukóweczki. No jeśli chodzi tutaj o zwalczanie, no to zwalczanie zwójki oczateczki, gąsienic tych zwójek zimujących przeprowadza się już w fazie wczesnego zielonego pąka jabłoni. Gąsienice zazwyczaj tego gatunku pojawiają się w sadach jako pierwsze. Natomiast zabiegi na gąsienice letniego pokolenia zbiegają się zazwyczaj z terminem zwalczania gąsienic zwójki bukóweczki. Jeśli chodzi o zwójkę siatkóweczkę, to tutaj do zwalczania zimujących gąsienic powinniśmy przystąpić w fazie zielonego pąka jabłoni, a ponowne zabiegi zwalczające gąsienice pierwszego pokolenia letniego przeprowadza się w drugiej połowie czerwca, czy też pierwszej dekadzie lipca. Oczywiście w zależności od sezonów, od warunków atmosferycznych, no bo każdy sezon jest inny i te warunki atmosferyczne inaczej przebiegają, więc i Sam, samo pojawienie się tych zwójek jest też inne. Natomiast gąsienice drugiego letniego pokolenia tutaj powinniśmy zwalczać w sierpniu. W przypadku zwójki siatkóweczki można przyjąć, że zabiegi letnie, letnie wykonuje się dwa trzy tygodnie po rozpoczęciu lotów motyli. Jeśli chodzi o zwójkę różóweczkę, to tutaj zabiegi należy wykonać tuż przed kwitnieniem. No i w przypadku długiej i chłodnej wiosny, no może okazać się, że, że konieczne jest wykonanie dodatkowego zabiegu po kwitnieniu jabłoni. No i zabieg ten będzie eliminował te gąsienice, które z powodu chłodów no, wylęgły się już po okresie działania wcześniej zastosowanego właśnie preparatu. Natomiast zwójka bukóweczka, to tutaj zwalczanie zimujących gąsienic powinniśmy rozpocząć tuż przed kwitnieniem jabłoni, natomiast zwalczanie gąsienic pierwszego letniego pokolenia, no mniej więcej powinniśmy wykonać w drugim, w drugiej lub trzeciej dekadzie lipca. Natomiast jeśli lato w sezonie wegetacyjnym jest bardzo ciepłe, upalne, no to może zaistnieć taka konieczność zwalczania także gąsienic drugiego pokolenia, nawet w ostatnich dniach sierpnia lub pierwszych dniach września. Chciałbym tutaj też zwrócić uwagę, że poza oczywiście zwalczaniem gąsienic i monitoringiem tych gąsienic, no powinniśmy monitorować lot motyli. No i tutaj oczywiście zachęcamy do wywieszania pułapek feromonowych. No i tutaj decyzję o zwalczaniu też możemy podejmować w oparciu o ilość odłowionych oczywiście osobników z tych pułapek feromonowych. No tutaj już kilkanaście i więcej motyli odłowionych w ciągu tygodnia do jednej pułapki no, świadczą o tym, że powinniśmy podjąć działanie. Natomiast w przypadku zwójki bokóweczki to tutaj siedem, już nawet do dziesięciu motyli odłowionych w ciągu tygodnia to już jest dla nas sygnał o konieczności interwencji w postaci zabiegu chemicznego. Natomiast tutaj progi zagrożenia, ilustracja gąsienic zwójek. W fazie zielonego i różowego pąka powinniśmy przejrzeć po dziesięć rozet liściowo-kwiatowych z dwudziestu drzew. No i tutaj progiem zagrożenia jest trzy do pięciu gąsienic zwójek w próbie stu rozet. Natomiast później w trakcie sezonu od połowy czerwca do połowy września co dwa tygodnie powinniśmy przejrzeć po dwadzieścia pędów owoców z dwudziestu drzew. No i tutaj obecność dwóch do trzech procent pędów zasiedlonych przez gąsienice, czy też jeden do dwóch procent, co odpowiada czterech do ośmiu sztuk owoców ze świeżymi uszkodzeniami, też powinno już tutaj nam sygnalizować o przekroczonym progu zagrożenia i konieczności ochrony. Takie same zalecenia oczywiście w dalszej części sezonu, od połowy sierpnia do zbioru owoców również cały czas monitorujmy nasze plantacje pod względem obecności gąsienic zwójek. Natomiast tutaj progi zagrożenia, ilustracja owocówki jabłkóweczki. No oczywiście loty owocówki jabłkóweczki też kontrolujmy przy użyciu pułapek feromonowych. Pułapki zalecamy sprawdzać tak dwa, trzy razy w tygodniu i liczymy oczywiście odłowione osobniki. Pamiętajmy o tym, aby wymieniać oczywiście feromony w tych pułapkach. O, pamiętajmy o tym również, żeby usunąć już te odłowione osobniki, czy też często i czasem całe podłogi w tych pułapkach, jeśli presja owocówki jest wysoka. Natomiast zwalczanie zaleca się przeprowadzić, gdy w pułapce no, zaobserwujemy odłowionych trzynaście do piętnastu osobników. Kiedy taką pułapkę powinniśmy wywiesić? Na początku maja. No już te pułapki powinny być umieszczone w naszych sadach. No i oczywiście obserwacje powinniśmy prowadzić w ciągu całego sezonu wegetacyjnego. No i tutaj obecność w pułapce w ciągu trzech, czterech kolejnych dni większej liczby motyli, czyli średnio pięć i więcej motyli odławianych w ciągu doby, to właśnie świadczy już o konieczności przeprowadzenia zabiegu. W dalszej części sezonu wegetacyjnego w czerwcu tutaj powinniśmy przejrzeć też już i zawiązki owoców na drzewach. No i tutaj dziesięć jaj lub świeżych wgryzów w próbie pięciuset zawiązków, no to to też już jest sygnał ostrzegawczy, że powinniśmy podjąć zwalczanie. Warto też obserwować owoce w trakcie zbiorów, bo tutaj już dziesięć uszkodzonych owoców z, z, z próby stu pobranych, no to tutaj już świadczy o tym, że jest problem z owocówką. No i tutaj świadczy to o tym, że będziemy mieli problemy wiosną następnego roku z tym szkodnikiem. Chciałbym teraz omówić wybrane preparaty. Oczywiście nie będę się już tutaj skupiać na preparacie Grandex Max i Mimic, ponieważ te preparaty zostały już omówione. Omówię preparaty do zwalczania zarówno zwójek, jak i owocówki. Pierwszym jest Spaner, jest to insektycyd, insektycyd o działaniu kontaktowym, żołądkowym oraz jajobójczym i jest to preparat przeznaczony do zwalczania szkodników gryzących w roślinach uprawnych. Na roślinie preparat wykazuje działanie powierzchniowe i wgłębne, natomiast te działanie wgłębne dotyczy wyłącznie młodych liści. Środek jest otrzymywany w wyniku fermentacji bakterii, a substancja czynna działa na komórki nerwowe owada, co prowadzi do paraliżu, a następnie do śmierci tych szkodników. No i objawy działania środka występują w ciągu kilkunastu minut po zabiegu, natomiast śmierć szkodnika następuje po upływie już kilku godzin. Kiedy i w jakich uprawach sadowniczych możemy zastosować ten preparat? Etykieta rejestracyjna dopuszcza stosowanie tego preparatu w ochronie gruszy, jabłoni dzikiej i pigwie, w zwalczaniu zwójki siatkóweczki. Jednorazowa dawka to zero przecinek trzy litra na hektar. Jeśli chodzi o termin zabiegu, to zabiegi możemy wykonywać w momencie wytwarzania i rozwoju liści i kwiatostanów przed kwitnieniem oraz po kwitnieniu w odstępie co najmniej dziesięciu dni, dwa zabiegi w sezonie wegetacyjnym. Kolejny preparat, o którym chciałbym tutaj powiedzieć, to Tonus. Jest to insektycyd przeznaczony do zwalczania mączlika szklarniowego i owocówki jabłkóweczki. No i tutaj substancja czynna środka hamuje rozwój szkodnika już we wczesnych fazach rozwojowych i wykazuje działanie jajo i larwobójcze. No i środek nie oddziałuje bezpośrednio na osobniki dorosłe. Natomiast w roślinie wykazuje działanie przemieszczające się translaminarne. Jeśli chodzi o etykietę rejestracyjną, to tutaj etykieta dopuszcza zastosowanie tego preparatu w ochronie jabłoni przed owocówką jabłkóweczką. Jednorazowa dawka to jeden litr na hektar. I tonus stosujemy zgodnie oczywiście z sygnalizacją przed masowym składaniem jaj, po kwitnieniu, gdy owoc osiąga wielkość do dziesięciu milimetrów oraz od fazy, gdy średnica owocu dochodzi do czterdziestu milimetrów. Maksymalnie możemy wykonać dwa zabiegi w sezonie wegetacyjnym w odstępie co czternaście dni. Pewnym wyzwaniem jest tutaj okres karencji tego preparatu. Dla jabłoni wynosi dziewięćdziesiąt osiem dni, natomiast w dalszej części prezentacji powiem, jak tutaj w programie właśnie ochrony włączyć ten preparat, aby właśnie przeprowadzić skuteczną i bezpieczną ochronę.
Kolejny preparat, a właściwie tak naprawdę to grupa preparatów z tą samą substancją czynną, czyli Shenzi, Nekor, Coragen, no są to preparaty, które oddziałują na układ mięśniowy owadów, no i wykazują działanie kontaktowe i żołądkowe. Mają selektywny mechanizm działania, który właśnie prowadzi do szybkiego paraliżu szkodników, no i w wyniku tego jest zahamowane ich żerowanie i e, oczywiście unikamy e, dalszych uszkodzeń e, owoców e, czy też roślin. No i dodatkowo preparaty te cechują się wysoką selektywnością wobec organizmów pożytecznych, dzięki czemu tutaj świetnie wpisują się w zintegrowaną ochronę sadów. Dlaczego warto w ogóle włączyć właśnie takie preparaty jak Shenzi i Nekor Coragen? No oczywiście tutaj szybkie i natychmiastowe działanie i zahamowanie żerowania szkodników oraz ich eliminacja w krótkim czasie, a więc skuteczne ograniczenie strat w naszych plonach. Elastyczność też aplikacji. Tutaj preparat wykazuje wysoką skuteczność w ciągu całego sezonu wegetacyjnego, faz rozwojowych roślin, no ale najwyższą skuteczność będziemy obserwowali w okresie wylęgu i żerowania szkodników. Też wysoka selektywność, więc tak jak wcześniej wspomniałem, preparat bezpieczny dla owadów pożytecznych, co pozwala na utrzymanie oczywiście równowagi biologicznej naszej plantacji, co też jest oczywiście bardzo ważne. No i wygodna forma i oszczędność, to jak jest to koncentrat łatwy do rozcieńczenia, zapewniający równomierne pokrycie roślin, no i długotrwałe działanie, a więc też skuteczną ochronę. Jeśli chodzi o etykietę rejestracyjną, to tutaj zastosowanie tych preparatów z tą substancją czynną możemy zastosować w jabłoni, w zwalczaniu owocówki jabłkóweczki czy też zwójek liściowych. Owocówka jabłkóweczka w okresie intensywnego lotu motyli i składania jaj nie później niż w fazie czarnej główki, natomiast w przypadku zwójek liściowych to tutaj wiosną w fazie zielonego pąka lub latem w okresie intensywnego lotu motyli i składania jaj. Maksymalnie dwa zabiegi w sezonie wegetacyjnym w odstępie czternastu dni. Oczywiście zalecamy stosowanie tutaj tej wyższej dawki środka, jeśli mamy tutaj dużą presję szkodnika. Natomiast poza zastosowaniem w ochronie jabłoni, to tutaj etykieta rejestracyjna dopuszcza również zastosowanie w gruszy, zwalczanie owocówki jabłkóweczki, w śliwie owocówki śliwkóweczki. Poza tym zwalczanie zwójek w winorośli.
Kolejnym preparatem, jest to, który chciałbym omówić, jest to Delfin W G, preparat biologiczny dedykowany do zwalczania zwójek w gatunkach takich jak jabłoń, grusza, winorośl. No i tutaj preparat stosujemy oczywiście też zgodnie z sygnalizacją lub po zaobserwowaniu pierwszych gąsienic lub pierwszych objawów żerowania tych szkodników. Generalnie od fazy po kwitnieniu do fazy tak naprawdę dojrzałości zbiorczej. Mamy tutaj tylko jednodniowy okres karencji, więc bezpośrednio przed zbiorami możemy zastosować Delfin. Maksymalnie możemy zastosować sześć zabiegów w ciągu całego sezonu wegetacyjnego w odstępie co siedem dni, a jednorazowa dawka to zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilograma na hektar. Jak w ogóle działa Delfin W G? Zawarta w preparacie Delfin W G bakteria Bacillus thuringiensis no, zostaje pobrana przez gąsienicę zwójki, no i trafia wraz z fragmentem rośliny do przewodu pokarmowego. No i te bakterie w zasadowym pH przewodu pokarmowego gąsienic wytwarzają krystaliczne białka, które powodują uszkodzenia jelit. No i skutkiem działania tych toksycznych białek jest zaprzestanie żerowania, a następnie śmierć gąsienic na skutek sepsy. Ta śmierć jest na około, po około dwóch, trzech dniach już od zabiegu. O czym jeszcze powinniśmy pamiętać, stosując Delfin W G? Jest to preparat biologiczny, więc wymaga też tak jakby pewnych warunków dotyczących stosowania. Jednym z takich istotniejszych elementów to jest bardzo ważne, bardzo ważne jest dobre pokrycie chronionych roślin cieczą roboczą. I tutaj warto zastosować razem z tym preparatem adiuwant Prolonger. To znacznie zwiększy też skuteczność zabiegu. Pamiętajmy też, że tutaj mamy działanie stricte na gąsienicę, tak? Więc tym bioinsektycydem działamy stricte na gąsienicę, nie działamy na żadne inne szkodniki. No i preparat wykazuje działanie żołądkowe, więc gąsienica musi pobrać ro-, fragment rośliny razem z substancją czynną, aby doszło oczywiście do pobrania substancji czynnej. No i zabiegi powinniśmy wykonać w warunkach umożliwiających szybkie wyschnięcie preparatu, no i też w warunkach ograniczonego promieniowania ultrafioletowego, czyli jeśli mamy taką możliwość, wykonuj-, wykonujmy zabiegi w ogóle ze, przy wykorzystaniu wszystkich preparatów biologicznych wcześnie rano lub wieczorem, to zwiększy nam skuteczność zabiegu. Tutaj wysoka temperatura nie wpływa na skuteczność preparatu, wpływ mają właśnie promieniowanie słoneczne. Natomiast chciałbym też zwrócić uwagę na przyrost blaszki liściowej, bo też przyrośnięta blaszka, blaszka liściowa niepokryta preparatem też determinuje skuteczność działania, więc przyrost blaszki liściowej i systematyczność zabiegu oczywiście są bardzo ważne. No i oczywiście preparat powinniśmy przechowywać w suchym miejscu i nie wystawiać bezpośrednio na promienie, na promieniowanie słoneczne i w takich warunkach termin ważności to dwa lata. Chciałbym tutaj jeszcze powiedzieć w kontekście integrowanej produkcji, że mamy dostępne rozwiązania, aby sprostać obligatoryjnemu wymogowi, jaki jest stawiany zarówno dla gruszy, czy też jabłoni, a mianowicie włączenia, a dokładnie przynajmniej jeden z wykonywanych zabiegów powinien być wykonany takim preparatem do programu ochrony przed szkodnikami, to je, czyli zwójkami, czy też owocówką, jabłkóweczką, zarejestrowanych preparatów mikrobiologicznych. No i takie preparaty właśnie mamy. Delfin W G, czyli preparat, który zawiera bakterie dedykowany do zwalczania zwójek, czy też Grandex Max, o którym tutaj już mówił Bartek z firmy Andermatt, do zwalczania owocówki jabłkóweczki. Oczywiście tutaj mówię w ramach ekoschematu integrowana produkcja roślin, ale nie tylko. Oczywiście zachęcamy do włączania tych preparatów do ochrony konwencjonalnej, chociażby ze względu na okres karencji, prewencji, czy też możliwość rotowania tych substancji czynnych, a dzięki temu naprawdę ograniczamy ryzyko powstawania odporności tych szkodników na działanie preparatu. No i teraz jeśli chodzi tutaj o program ochrony w zwalczaniu właśnie owocówki, jabłkóweczki i zwójek w sadach, no to my tutaj przed kwitnieniem w zwalczaniu zwójek w fazie zielonego czy też różowego pąka oczywiście zalecamy zastosowanie preparatu Mimik. Dalej, jeśli po kwitnieniu, jeśli presja zwójek jest obserwowana w sadzie, no to e, możemy włączyć właśnie bezpośrednio po kwitnieniu preparat Spanel. No jeśli my będziemy obserwowali właśnie młode zawiązki, które będą już nadgryzione, to warto tutaj jeszcze zadbać o ochronę przeciwko e, zwójkom. Natomiast w okresie koniec maja, początek czerwca, no to tutaj może pojawić się już oczywiście pierwsze pokolenie owocówki jabłkóweczki. No i tutaj główny zabieg na owocówkę. My tutaj polecamy zastosowanie preparatu Tonus. No i tutaj poza zwalczaniem też owocówki jabłkóweczki, substancja czynna zawarta w tym preparacie wykazuje też działanie na inne szkodniki. Oczywiście nie jest to wpisane akurat w etykietę, natomiast w innych krajach W etykiecie rejestracyjnej taka informacja jest. My z obserwacji też wiemy, że poza zwalczaniem owocówki jabłkóweczki substancja czynna zawarta w preparacie Tonus wykazuje też działanie na zwójki czy też na tarcznika. No i też bardzo często jednym zabiegiem udaje nam się zwalczyć tą owocówkę, więc na to jedno pokolenie konieczne jest też często wykonanie kolejnego zabiegu i tutaj zalecamy włączyć bioinsektycyd Grandex Max właśnie już na kolejne pojawiające się piki właśnie owocówki jabłkóweczki. Natomiast tutaj na kolejne, drugie pokolenie, no, które oczywiście w zależności od warunków atmosferycznych no, pojawia się zazwyczaj w lipcu, to tutaj też zalecamy preparat Tonus. Natomiast no, tutaj już musimy uważać na ten okres karencji, no i postępować zgodnie też z terminarzem zbiorów i z tym, z tym, z tymi odmianami, które mamy u siebie w gospodarstwie, bo tutaj Tonus nie powinien być stosowany na odmiany wczesno-jesienne czy też letnie, no bo jeśli zabieg wykonamy w połowie lipca na owocówkę, no to okres karencji będzie wynosił do połowy października. Także unikamy tych odmian właśnie wczesnojesiennych i letnich. Natomiast na odmiany te wczesne zalecamy zastosowanie preparatów Shenzi i Nekor Coragen. Jak najbardziej możemy te preparaty włączyć. Natomiast ponownie też nie jest to wcale takie proste, aby tą owocówkę od razu wyeliminować, więc jako uzupełnienie ochrony tutaj na drugie pokolenie e, zalecamy włączenie e, właśnie bioinsektycydu Grandex Max. E, W sierpniu e, warto zastosować Delfin W G. Tutaj w zwalczaniu zwójek e, może wystąpić zwójka siatkóweczka, bukóweczka. Także ze względu na okres karencji, przypomnę tylko jeden jednodniowy okres karencji, tutaj ten bioinsektycyd Delfin W G jak najbardziej te zabiegi sierpniowe w zwalczaniu zwójek. Jeśli będzie presja owocówki, jabłkóweczki, no to też tu już stricte ze względu też na okres karencji Grandex Max, nie mamy tu okresu karencji, więc może, możemy jeszcze, jeśli pojawi się ta owocówka, zastosować ten bioinsektycyd, aby no, nie dopuścić do uszkodzenia owoców.
Chciałbym tutaj też powiedzieć, że Grandex Max w tym sezonie będzie zdecydowanie bardziej szeroko dostępny w wszystkich naszych sklepach Agrosimex, oczywiście też w sprzedaży u naszych partnerów zewnętrznych, czy też w sprzedaży internetowej, czy u przedstawicieli handlowych. Preparat wymaga przechowywania w lodówce, dlatego tutaj ta lokalizacja sklepów jest nieco ograniczona. Natomiast tak jak tutaj już Bartek też mówił o przechowywaniu, trzy miesiące jest termin ważności, jeśli nie jest przechowywany ten bioinsektycyd w lodówce. Zachęcam Państwa do włączania w ogóle rozwiązań biologicznych do ochrony, ale też zachęcam do tego, abyście Państwo korzystali z komunikatów Infokarta, naszych kanałów na YouTubie, z naszego doradcy sadowniczego, zarówno z czasopisma, jak i blogu. No jest tam dużo ciekawych informacji i serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kontaktu.